Drugi i ostatni sezon Arcane jest tuż, tuż, a ja w związku z tym postanowiłem obejrzeć raz jeszcze pierwszy i spieszę do was z dobrą nowiną. Ten serial wciąż jest niemal doskonały, jeżeli nie doskonały, a z pewnością jest jedną z najlepszych rzeczy, jakie dał nam Netflix. Chociaż oparta na grze League of Legends, to jest to produkcja przystępna i atrakcyjna dla każdego, kto nawet nie ma pojęcia o grach wideo. A ten odcinek to pięć powodów, dla których uważam, że Arcane jest jedną z najlepszych produkcji serialowych ostatnich lat. Jeżeli jeszcze nie widziałeś bądź nie widziałaś tego serialu, to również są to dla ciebie powody, żeby sięgnąć po ten serial, dlatego też będę starał się unikać spoilerów. Wiesz co? Nie starał. Unikam spoilerów. Powód pierwszy jest taki, że jest to niezwykłe przeżycie estetyczne. I mówię tutaj o animacji i o oprawie audiowizualnej. Jakby Arcane wygląda obłędnie i to jest pierwsza rzecz, która przychodzi na myśl, gdy myślę o tym tytule. Każda pojedyncza klatka jest dziełem sztuki, pieczołowicie przygotowaną ilustracją, która wprawiona w ruch odbiera mowę, wygląd lokacji, które są ponad wszystko wyraziste. Dwa miasta, w których toczy się historia, są nie do pomylenia ze sobą w żadnym momencie. Zrozumienie i znaczenie barw, takich jak toksyczna zieleń slumsów, pulsujący fiolet substancji migot i niebiański błękit magii sprawiają, że momentami ta historia opowiada się samymi barwami i to w taki sposób, że te wydają się wręcz bohaterami. I też dbałość o detale w prezentacji emocji bohaterów, która raczej jest niespotykana w tego typu produkcjach. To, jak mimika opowiada o uczuciach, o, o emocjach bohaterów, nadaje niezwykłej autentyczności tym postaciom, przecież osadzonym w tak fantastycznym świecie. Więc ruch, płynność, rytmika to jest to, co sprawia, że ten serial hipnotyzuje. Szczególnie hipnotyzuje, gdy w grę wchodzą sceny akcji i doskonale zaprojektowane sceny walki, ale o tym będę mówił więcej w ostatnim punkcie na samym końcu, dlatego zostań ze mną do końca. Ale poza olśniewającą animacją i kierunkiem artystycznym jest też muzyka. Charakterystyczna czołówka z utworem Enemy Imagine Dragons to jest jedno. To ona sprawia, że ten serial wydaje się tak fantasy, jak i nowoczesny jednocześnie. Ale przewijają się takie utwory jak Guns for Hire od Woodkid,
Kiss your perfect day goodbye.
Playground od Bay Miller,
Welcome to the playground, follow me.
czy wreszcie What Could Have Been Stinga.
Don't you love who I am?
Dobór kompozycji jest po prostu wysmakowany, znaczy twórcy rozumieją montaż, wiedzą, co chcą powiedzieć danym utworem, sięgają po bardzo eklektyczne brzmienia, ale w jakiś sposób potrafią je osadzić w taki sposób w danych momentach, że czujemy je bardziej, podobnie jak lepiej czujemy emocje bohaterów. Jakby serio, podsumowując ten punkt, jeżeli nie interesują cię historie w popkulturze, to nie wiem, co tu robisz. Ale tak szczerze, jeżeli nie interesują cię specjalnie historie, to możesz oglądać i słuchać ten serial po prostu mając przeżycie estetyczne. To jest niezapomniane wrażenie. Powód drugi, serce, czyli bohaterki. I chodzi o dwie siostry, Vi oraz Powder, tudzież Jinx. Centralny punkt pierwszego sezonu Arcane to są te dwie wyraziste i pięknie rozwijające się na naszych oczach protagonistki. Ma to szczególny wydźwięk, biorąc pod uwagę skok czasowy, jaki następuje w serialu. Zaczynają jako dziewczynki, a kończą jako osoby dorosłe. I sam fakt, że są siostrami, dodaje dodatkowego ciężaru emocjonalnego całej historii, bo widzimy, jak są sobie bliskie, ale widzimy też, co je dzieli, jak bardzo się od siebie różnią. I w ogóle motywem przewodnim tego serialu, i to dobrze rezonującym, jest, w jaki sposób dobre intencje mogą mieć tragiczne konsekwencje oraz w jaki sposób te konsekwencje przyciągają i oddalają od siebie ludzi. Trzeba też zaznaczyć, że siostry są doskonale zagrane przez Hailee Steinfeld, to jest Vi, i Elle Purnell, która gra brawurowo Jinx. I tę ostatnią, czyli Elle Purnell, możecie kojarzyć chociażby z wydanego w tym roku Fallouta. To znaczy, że Ella Purnell zagrała w dwóch wybitnych adaptacjach gier wideo: Arcane i Fallout. Teraz, nim przejdziemy do punktu trzeciego, mam dla was coś specjalnego. Jeżeli szukacie nowego fotela, na którym wygodnie będzie wam się grało, albo jeszcze wygodniej będzie wam się pracowało. Testuję w tej chwili nowy fotel od firmy Diablo Chairs i mam dla was kod rabatowy. Mój model to jest X I, który jest no mega wygodny. Daje bardzo duże możliwości konfiguracji, zarówno jeżeli chodzi o oparcie, jeżeli chodzi o podparcia pod ręce, mogę zmieniać poziom, wysokość, przesuwać, wysuwać, zmieniać kąt nachylenia. Masa możliwości, a ponad wszystko nie męczy się kręgosłup, ale miałem dwa specjalne życzenia. Po pierwsze, chciałem, żeby nie było charakterystycznych skrzydełek, które zasłaniałyby piękne plakaty bez schematu za mną. I po drugie, zależało mi na tym, żeby na tym fotelu wyglądać jak siostra zakonna Bene Gesserit. Udało się, ten model X I jest, można by rzec, fotelem elitarnym. Jeżeli wy szukacie modelu dla siebie, to wejdźcie na stronę Diablo Chairs, którą znajdziecie w linku w opisie pod tym filmem i w przypiętym komentarzu i wykorzystajcie kod dziesięcioprocentowy rabat, który wam daję. Wystarczy, że wpiszecie bez schematu dziesięć, będziecie mieli ten dziesięcioprocentowy rabat, który dodatkowo łączy się z innymi promocjami, więc warto to wykorzystać. Wejdźcie na stronę Diablo Chairs, znajdźcie fotel dla siebie, wykorzystajcie rabat. A teraz wracając, powód trzeci, dla którego Arcane jest ideałem, to ciekawi bohaterowie. Bo nie na samych siostrach stoi cały serial. Mamy mnogość cudownie różnorodnych, mądrze poprowadzonych postaci, które mają swoje miejsce w świecie, jak i w historii. A ta jest niemal w tym samym stopniu historią dwóch sióstr, co historią dwóch serdecznych przyjaciół, idealistów i wynalazców Jace'a i Victora, którzy rewolucjonizują świat swoim zastosowaniem technologii opartej o magię A jednocześnie znów muszą liczyć się z przykrymi konsekwencjami swoich dobrych intencji. Do tego mamy Caitlyn, córkę arystokratów, która swoją służbą w mundurze chce udowodnić coś sobie i innym, stając się na naszych oczach jedną z najbardziej dobrych i lojalnych postaci w całej serii. Mamy poczciwego profesora Heimerdingera, który jest kimś więcej niż po prostu mentorem dla Jace'a i Victora. No i mamy jeszcze dwie inne znakomicie napisane postaci mentorskie, które jednocześnie pełnią rolę figur ojca dla bohaterek Jinx i Vi. Mają różne filozofie tego ojcostwa i wychowania, mają też różne filozofie jako liderzy rozwiązywania konfliktu rosnących napięć społecznych. To jest Vander, który wziął pod swoje skrzydła siostry Vi i Powder oraz Silco, niekoronowany król slumsów, zwanych Piltover i jednocześnie jeden z najciekawszych, najbardziej niejednoznacznych antagonistów, jakich zobaczycie w serialu. To jest, to jest naprawdę niezwykłe osiągnięcie z takiej perspektywy scenariopisarskiej, żeby mieć tak szeroką i różnorodną gamę dobrych bohaterów, a jednocześnie być w stanie sprawić, żeby każdy z nich zalśnił we właściwym momencie. Żeby każdy z nich znalazł swoje miejsce w historii, a jednocześnie nie łączyć ich ze sobą nachalnie. Nie sprawiać, że oni spotykają się na każdym kroku, co wymaga od nas bardzo dużego zawieszenia niewiary. Nie! Duża część tych bohaterów w ogóle się nie spotkała jeszcze w serialu ze sobą. A te postaci, które się spotkały, to nastąpiło we właściwym momencie i było naprawdę dobrze uzasadnione. Chapeau bas. To jest naprawdę duże osiągnięcie. Um, jeżeli chodzi o kunszt scenariopisarski, pokazuje, że to francuskie studio Fortiche to są mistrzowie nie tylko i wyłącznie mm, animacji i oprawy audiowizualnej, estetycznej, ale również, i to punkt czwarty, fantastycznej historii i świata. No właśnie. Opowieść o dwóch miastach i ich kruchym sojuszu. Z jednej strony Piltover, czyli idyliczne miasto postępu, pięknych umysłów, równie pięknych wynalazków. Z drugiej Zaun, czyli podbrzusze tego Piltover, który jest miastem ubóstwa, chorób i beznadziei. A ponad wszystko kipi od resentymentu. To społeczne wrzenie, stratyfikacja społeczna i narastające napięcia między jednymi i drugimi podsycane są także przez niebezpieczną magię i równie niebezpieczną alchemię oraz technikę, co daje nam zniuansowany obraz steampunku. I teraz zaznaczmy, steampunku, który kładzie również akcent na ten człon punk, a to jest bardzo rzadkie w fantasy, bo częściej koncentruje się na steam i na wynalazkach. Poza wiktoriańską estetyką, która zresztą przywodzi na myśl serię Dishonored, naprawdę mamy tu ten element punku. Mamy anarchistów na latających deskach, charakterystyczne fluorescencyjne graffiti, mamy szaleństwo Jinx, która równie dobrze mogłaby być żeńską wersją Jokera, czy bardziej ciekawą Harley Quinn, ale do tego punkowe stroje, punkowe fryzury, to jest naprawdę raj dla cosplayerów i jednocześnie zachwyt nad tym, jak wewnętrznie spójny i wielowarstwowy jest ten świat przedstawiony i jak wyraziście został on wykreowany, chociażby, jak już mówiłem wcześniej, przez wykorzystanie barw, które kodują w naszym umyśle mm, konkretne scenerie i konkretne emocje. No a przy tym wszystkim jest to bardzo łatwe do objęcia umysłem, bo miejsce akcji wcale nie jest rozległe, to są tylko te dwa miasta, które, jak już powiedziałem, bardzo łatwo rozpoznajemy już po konkretnych lokacjach i po samej estetyce. I nisko zawieszony został próg wejścia dla osób, które nie mają pojęcia o League of Legends, czyli grze, na której oparta jest ta historia. Ja nie mam pojęcia o League of Legends i nie mam poczucia, że zostaję zarzucony toną informacji o tym świecie, o tym uniwersum, tylko po to, żeby zaspokoić fanów albo żeby <laughs> może zaspokoić satysfakcję właścicieli tej marki. Nie. Twórcy ze studia Fortiche postawili na uniwersalny język emocji i pewnych motywów, które są również uniwersalne dla każdej kultury, czyli rodzina, przyjaźń, lojalność i wspólnota. To jest naprawdę bogata politycznie historia opowiedziana prostym i wrażliwym językiem, a ponad wszystko i ostatni powód, dla którego uważam, że należy znać Arcane albo sobie nawet odświeżyć ten serial, to są wielkie emocje. Arcane wydaje się bardzo niepozorne przez pierwsze trzy odcinki. To znaczy powolutku buduje napięcie, rozstawia pionki na planszy, pomaga nam lepiej poznać bohaterów. Jest wstrzemięźliwe, jeżeli chodzi o emocje, nie licząc kilku momentów. Jednym z nich jest otwarcie serialu, bo pierwsza scena, która bez słów prezentuje nam siostry stające się sierotami i wychowane w konflikcie i w tragedii, jest potężna.
Are built of stone, so calm across the river.
Następnie rzeczy się stopniowo budują, aż właśnie do ostatnich dziesięciu minut odcinka trzeciego, który, no co tu dużo mówić, po prostu miażdży emocjonalnie i sprawia, że nie zapomnisz go do końca życia. Tak samo jak nie zapomnisz końcówki odcinka szóstego i sceny walki, tego w jaki sposób jest ona poprowadzona.
In this gothic underground city, we all sin. If I bring a couple rounds with me, then we all win.
Albo jak nie zapomnisz niejednej eksplozji emocjonalnej Powder, która ukazuje jej kruchość emocjonalną, ale również w ciekawy wizualnie sposób i przez montaż ukazuje zaburzenia psychiczne. To są sceny, to jest kino, to jest benchmark dla seriali animowanych, tak jak Spider-Man, Uniwersum i Spider-Man poprzez Uniwersum jest benchmarkiem dla filmów animowanych. To jest produkcja, która posunęła naprzód animację, ale posunęła również storytelling i sposób, w jaki opowiada się historię z wykorzystaniem narzędzi i środków artystycznych, jakie daje właśnie taki format. Arcane pokazało, że arcydzieło może przyjść z najbardziej nieoczekiwanej strony. I jutro premiera trzech pierwszych odcinków drugiego i ostatniego już sezonu. Mam nadzieję, że poziom zostanie utrzymany, a może nawet zostanie podbity.
Jeżeli znajdę chwilę, to postaram się nagrać jakieś szybkie wrażenia, to jest taką mini recenzję tych trzech pierwszych odcinków, natomiast co poniedziałek zapraszam was, bo ten serial będzie się ukazywał w trzech turach, po trzy odcinki. Będę widział się z wami, mam nadzieję, w poniedziałki i dyskutował na żywo i omawiał to, co będzie już do omówienia. A tymczasem zachęcam was do sprawdzenia innych materiałów bez schematu. Ostatnio wyszedł bardzo fajny, uważam, esej stworzony razem z twórcą Kanciapa Chrisa na temat walki, na temat radzenia sobie z traumą, bądź też ulegania traumie i o tym, jak opowiada o tym gra Silent Hill. Bardzo wam polecam, nawet jeżeli nie interesujecie się tą grą. No i jeżeli macie ochotę, to wesprzyjcie bez schematu na Patronite. Tu gdzieś się pojawi teraz naklejka, w którą można kliknąć, żeby dostać jeden z tych plakatów. I oczywiście też, jeżeli lubicie Arcane, czekam na wasze komentarze pod filmem.